Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Dookoła Niemiec. E, korzystając z okazji, że żona akurat mm, wyszła do Rossmanna na moment, mm, musiałem zostać z małym w aucie, bo jak widzicie śpi z tyłu. Także korzystając z tej okazji pomyślałem, że nagram dla Was kolejny filmik. Tak myślałem nad tematem, jaki by tu wybrać. Jest w sumie trochę tematów, bo wypisałem sobie całą listę właśnie tematów na odcinki, jednak w ostatnim czasie brakuje mi trochę właśnie czasu, żeby zrealizować te tematy. Natomiast teraz, skoro mam chwilkę, to pomyślałem, że nagram dla Was odcinek odnośnie tego, na co uważać przyjeżdżając do Niemiec. Na początek powinniście uważać przede wszystkim na to, jeśli szukacie sobie pracy, pamiętajcie o tym, żeby ta praca była na umowę, żeby były odprowadzane wszystkie świadczenia ubezpieczeniowe, emerytalne, tego typu rzeczy, żebyście nie pracowali po prostu na czarno, bo znam wiele takich przypadków, kiedy ludzie właśnie przyjeżdżali, pracowali gdzieś na czarno, pracowali miesiąc, nie była im wypłacona wypłata, było mówione, że będą te pieniądze w przyszłym miesiącu, w przyszłym miesiącu też nie było, za trzy miesiące też tej, tych pieniędzy nie było, więc jeśli widzicie, najlepiej, żebyście w ogóle nie dali się wciągnąć w coś takiego, podpisujecie umowę od razu, tak żeby to wszystko było na papierze. Ale jeśli już widzicie, że po miesiącu powiedzmy ktoś coś kręci, to najlepiej od razu zrezygnować z takiej pracy, bo nawet jeśli mielibyście być w plecy, to lepiej jedną wypłatę, a nie trzy na przykład. Kolejną sprawą, na jaką trzeba uważać, to to, że jeśli tutaj przyjedziecie, to macie dwa tygodnie na to, żeby się zameldować w Niemczech. Ostatnim razem dodałem właśnie odcinek odnośnie tego, jak zameldować się w Niemczech. Jeśli Was to interesuje, to możecie sobie zobaczyć ten odcinek. Natomiast właśnie musicie mieć ten meldunek w Niemczech. Dwa tygodnie macie na to, jeśli chcecie zostać oczywiście na dłuższy czas w Niemczech, to macie dwa tygodnie na to, aby się zameldować w Niemczech, bo potem... Radio mi się wyłączyło. A dobra, niech nie czerpie akumulatora. Macie dwa tygodnie na to, żeby się za-, zameldować w Niemczech właśnie. Bo później, jeśli zostaniecie zatrzymani przez policję czy cokolwiek innego, to możecie mieć duże nieprzyjemności, a nawet możecie zapłacić karę, jeśli się nie zameldujecie w Niemczech. Będziecie tutaj, tutaj tak jakby trochę nielegalnie, nie? Więc lepiej o tym też pamiętać. Następnie, jeśli chcecie wyjechać z Niemiec z powrotem do Polski, jeśli stwierdzicie, że wam się powiedzmy nie podoba, chcecie zjechać z powrotem do Polski, to pamiętajcie o tym, żeby się również wymeldować.
Kolejną kwestią bardzo ważną jest to, żeby mieć opłacone właśnie mm, ubezpieczenie. Ubezpieczenie, jeśli pracodawca za Was to od-, odciąga, to pół biedy, ale jeśli chcecie sami opłacać ubezpieczenie, to u mnie na przykład w A O K był taki okres, że musiałem sam opłacać ubezpieczenie zdrowotne i wychodziło mi to około stu dziewięćdziesięciu euro w ciągu, w skali miesiąca, nie, na to ubezpieczenie, więc całkiem duża kasa. Dużo lepiej jest właśnie mieć ubezpieczenie załatwione przez waszego pracodawcę, żeby to było po prostu załatwione. Kolejna kwestia. Jeśli jeździcie samochodem po Niemczech, to musicie bardzo uważać, bo wszędzie w Niemczech są kamery. Wszędzie, praktycznie, <laughs> praktycznie na każdym skrzyżowaniu jakimś większym takim macie kamery. Więc te kamery mogą was uchwycić, jeśli przekroczycie jakieś tam przepisy drogowe i możecie dostać właśnie, nawet nie wiedząc o tym, że coś wam się tam, coś was tam namierzyło, możecie dostać po jakimś, po jakimś czasie upomnienie, mandacik do zapłacenia. I jedna taka właśnie głupia rzecz w Niemczech. Raz dostałem mandat, słuchajcie, za to, że nie trzymałem odległości pomiędzy pojazdem mnie poprzedzającym. Normalnie jechałem zbyt blisko niego po prostu z tyłu. No i jakaś kamerka mnie uchwyciła, jakieś tam, jakieś tam, nie wiem, coś tam było, co mierzyło właśnie tą odległość i to jest stosunek odległości pomiędzy samochodem poprzedzającym do prędkości, z jaką się poruszacie. Jeśli jedziecie zbyt szybko, a ta, ta odległość pomiędzy wami a tym samochodem z przodu jest zbyt mała i was namierzy taka właśnie kamera, to dostajecie mandat do zapłacenia. Nie pamiętam już dokładnie, ile to było, chyba dwadzieścia pięć euro, coś koło tego, więc na to uważajcie. Są też w Niemczech takie punkty, w których są takie pasy na, na jezdni. Są trzy pasy chyba, z tego co dobrze pamiętam, oddalone od siebie w jakichś tam odległościach. I też jest taki czujnik, który mierzy właśnie, z jaką prędkością wpadacie na ten pas i na ten pierwszy pas i z jaką prędkością wyjeżdżacie z tego ostatniego pasa, więc musicie na to też uważa-, uważać. Jeśli zobaczycie coś takiego, to lepiej od razu zwolnić, bo za to również też można dostać mandacik. Kolejna sprawa, nie wiem, coś mi się tak te sprawy dotyczące właśnie jazdy samochodem nasuwają na myśl, no ale nie wiem, jakoś tak jest. Uważajcie, żeby czasem nie pokazywać nikomu środkowego palca na drodze, bo w Niemczech jest tak, że wiele osób jeździ właśnie z rejestratorami jazdy, no nie wiem, gdyby was przypadkiem ujęła właśnie jakaś kamerka, że pokazujecie środkowy palec, to za to oczywiście dostaniecie mandat, jeśli to będzie uwidocznione na filmie, jeśli będą wasze numery rejestracyjne, to oczywiście dostaniecie za to też mandacik, więc na to też musicie uważać.
Kolejna rzecz to e, znowu dotyczy samochodów, kurczę, nie wiem, e, znowu dotyczy samochodów. E, kolejna rzecz to, żebyście e, chcąc zostać w Niemczech na dłużej, przerejestrowali sobie samochód na tablice niemieckie, bo po pierwsze, s-, e, kierowcy jeżdżący na polskich tablicach są znacznie częściej kontrolowani właśnie przez niemiecką policję. E, ja miałem taką sytuację, że mm, słuchajcie, wracaliśmy ze sklepu właśnie z zakupów, e, i dosłownie mm, już na moim osiedlu byłem, ile tam, nie wiem, z trzysta metrów może od, e, od domu. E, I policja po prostu zobaczyła, że jadę, zawrócili za mną, pojechali, e, powolutku pod sam, pod sam blok. E, tam mnie właśnie zatrzymali. Mm, no i była sprawa, e, z tym ostra. E, kazali mi przerejestrować samochód w ciągu, nie wiem, dwóch tygodni, to chyba było coś takiego. Miałem przerejestrować właśnie samochód na niemieckie tablice. E, mają wszystko w systemie, widzą ja, od jakiego czasu jesteście w Niemczech, widzą, jak długo poruszacie się danym samochodem. E, no i dali właśnie takie ultimatum, że albo w ciągu dwóch tygodni przerejestruję samochód na niemieckie właśnie tablice, albo dostanę karę. E, już nie pamiętam jak, w jakiej to było wysokości. E, natomiast, e, trzeba na to uważać. Mm, miałem właśnie kontrolowany samochód, porobili właśnie na tej, w tym, przy tej sytuacji właśnie porobili zdjęcia samochodu z każdej strony, tablic, wszystkiego. E, no i potem co, e, co dwa dni sobie przyjeżdżali pod blok po prostu i, e, sprawdzali, czy ten samochód dalej tam stoi na tych tablicach, na których był, czy faktycznie został przerejestrowany. Niektórzy robią tak, że po prostu meldują, mm, samochód w Polsce, e, na, na mamę czy na kogoś, e, właśnie na polskich tablicach, tylko po prostu robią mamę jako właściciela na przykład, siebie jako współwłaściciela. Mm, no i, i dalej jeżdżą tym samochodem po Niemczech. To przechodzi raz, drugi. A natomiast Niemcy się już teraz wycwanili do tego stopnia, że już, e, nie przechodzą za bardzo takie, takie rzeczy. I po prostu dla waszej wygody, dla waszego spokoju, mm, tak w głowie, mm, lepiej będzie, jeśli sobie ten samochód zarejestrujecie na, na siebie, na niemieckie tablice. Mm, są to co prawda trochę wyższe koszty, ale ostatnio słyszałem, że w Polsce też, y, dużo bardziej ubezpieczenia samochodów poszły w górę, więc, więc nie ma tam jakiejś dużej różnicy. E, na pewno jakaś jest, no ale bez przesady. Mm, jeśli pracujecie tutaj, zarabiacie, e, w miarę fajne pieniądze, to dlaczego mielibyście, e, nie odprowadzać, e, tych wszystkich podatków, mm, podatku drogowego, ubezpieczenia samochodu czy innych takich rzeczy. Już dla waszego spokoju lepiej sobie to zróbcie i macie wtedy luzik, nie? Mm, kolejna sprawa, na co uważać w Niemczech. Uważajcie na różnego rodzaju oszustów w Niemczech, ponieważ, e, wiele osób, e, próbuje po prostu wyłudzić pieniądze, mm, od ludzi. Na przykład, nie wiem, szukacie czegoś w internecie do kupienia, nie wiem, telefonu, laptopa, czy nie wiem, czy samochodu, to, e, dużo ludzi próbuje naciągnąć, e, właśnie przez internet osoby.
U nas tak było, jak szukaliśmy właśnie Asi samochodu, to był gość, który chciał sprzedać samochód, to B M K, wtedy szukaliśmy piątkę. I był samochód, tylko że facet napisał, że samochód jest obecnie we Francji, że coś, że on to samochód musi przywieźć dopiero do Niemiec, że to babcia jakaś starsza jeździła tym samochodem, coś takiego, tam szmery, szmery bajery, co nie? No i od razu wydało się to podejrzane jakieś, w treści tego, co tam pisało, to się jakieś podejrzane wydawało. Uważajcie po prostu na to, żeby, żeby nie było potem nieprzyjemności. Kolejna rzecz, na którą trzeba uważać, to takie coś, żebyście nie wpieniali turasów. Jest ich tutaj naprawdę od cholery. I jeśli zadrzecie z jakimś turasem, to pamiętajcie, że wy jesteście tam sami, a dla turasa drugi, drugi turas to jest brat. Oni są tam wszyscy bracia, więc jeśli z jednym turasem zadrzesz, to potem możesz mieć nieprzyjemności z całą jego familią, więc <laughs> lepiej właśnie nie irytować, nie zaczepiać właśnie czy to turasów, czy to właśnie innych narodowości. Żyjcie sobie po prostu w Niemczech spokojnie, nikogo nie zaczepiajcie, to i was nie będą zaczepiać, tak żeby to jakoś się fajnie toczyło, a nie żebyście mieli od samego początku jakieś problemy, czy to właśnie z innymi narodowościami, czy to, czy to z policją. Lepiej w spokoju sobie żyć, nikomu nie wadzić i będziecie tutaj mieli normalne życie. Tak samo jak w Polsce, nie ma się co obawiać. Pomimo że ja mieszkam na dosyć e, uważanym za takie nie za, nie za ciekawe osiedle. E, moje osiedle jest ogólnie uważane za takie niebezpieczne dos-, dosyć, że dużo rozrób jest na nim, dużo morderstw, no może nie dużo, no ale było kilka nawet u mnie w bloku właśnie. E, dwa piętra niżej została zamordowana kobitka i jej ciało zostało gdzieś koło autostrady wyrzucone. Teraz jest, jest to mieszkanie wolne właśnie po tej osobie. Natomiast nie wiem, czy ktoś chciałby mieszkać, wiedząc, że taka kobieta tam zginęła, to nie wiem, czy ktoś chciałby mieszkać w takim właśnie mieszkaniu. Natomiast tak to właśnie wygląda. Odnośnie naszego osiedla właśnie, jeśli chcecie zobaczyć, jak mieszkamy, na jakim osiedlu, to również nagrałem o tym odcinek, więc możecie sobie zajrzeć na mój kanał, jeśli Was to interesuje oczywiście. Kolejna sprawa to to, żebyście opłacali podatek od kościoła, bo niektórzy tak się wycwanili, że na przykład wpis-, wpisują w tym, w tym zeznaniu całym, że są ateistami, a od ateistów wiadomo nie jest pobierany żaden podatek na kościół.
Lub można wpisać też, że się, można, można wpisać po prostu nein, że nie chcecie płacić tego podatku i tyle. Natomiast jeśli w przyszłości chcielibyście za, mm, zameldować, chciałem powiedzieć, chcielibyście ochrzcić dziecko w niemieckim kościele, my tak właśnie robiliśmy, że chcieli, chrzciliśmy właśnie w Niemczech dziecko, natomiast był to polski kościół, polski ksiądz, polska msza. Natomiast bardzo zwracają uwagę na to, czy płacicie po prostu podatek na kościół. Jeśli zobaczą, że nie płacicie tego podatku, to nie będą wam chcieli ochrzcić dziecka, więc na to też sobie zwróćcie uwagę. Lub po prostu jeśli chcecie uniknąć troszkę opłat właśnie od kościoła, to możecie nie płacić sobie tego podatku, wpisać, że jesteście ateistami czy cokolwiek innego. Natomiast jeśli wiecie, że na przykład za pół roku chcecie ochrzcić dziecko, to już zameldujcie się do opłat właśnie na kościół, żeby widzieli, że po prostu płacicie ten podatek, co nie? Jeśli poruszacie się po Niemczech komunikacją miejską, miej, <laughs> miejską, <laughs> miejską, to pamiętajcie o tym, żebyście kupowali bilety, bo w Niemczech jest tak, że kontrolerzy wsiadają do, czy to do tramwaju, czy do pociągu. W sumie do pociągu nie wiem, bo nie jeździłem nigdy pociągiem, ale widziałem, jak to jest właśnie w, w tramwajach. Kontrolerzy wsiadają do tramwaj w cztery osoby. Każdy obstawia swoje drzwi, więc nie ma możliwości, żeby uciec. Także lepiej kupić po prostu bilet, bo koszt mandatu za nieposiadanie biletu wynosi sześćdziesiąt euro, także lepiej, żebyście sobie o tym pamiętali. Kolejną sprawą jest to, żebyście pamiętali o tym, że w Niemczech należy segregować śmieci, bo jeśli nie będziecie tego robić w bloku jak w bloku, ale jeśli mieszkacie na przykład w domu prywatnym i nie segregujecie śmieci, zostaniecie na, na tym przyłapani, to te śmieci nie zostaną wam zabrane, będziecie musieli wrócić się, wszystko przesegregować jeszcze raz i dopiero wtedy wam to zabiorą. To już chyba będzie wszystko w tym odcinku, nic więcej nie przychodzi mi takiego szczególnego do głowy. Jeśli odcinek wam się podobał, to zostawcie proszę łapkę w górę. I co? Możecie zasubskrybować mój kanał, jeśli interesuje was temat dotyczący właśnie życia w Niemczech. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Także do zobaczenia. Cześć!